Siemano, witajcie mordeczki, ja jestem Kuba. W dzisiejszym odcinku będę prankował mojego brata i mojego, przede wszystkim mojego pieska, ponieważ jakiś miesiąc temu zamówiłem z Chin taką poduszkę, która wygląda jak pies i naprawdę wygląda jak bardzo realistyczny pies. Jak się tak w pierwszym momencie, jak się wchodzi do pokoju, to tak naprawdę patrzy się, ej, faktycznie siedzi pies na łóżku. Serio to tak wygląda. I może mój brat się nabierze, prawda? Zobaczymy, czy mój brat się nabierze, ale pewnie się nabierze. Ale jestem bardzo ciekawy reakcji mojego psa. Czy on zareaguje i podbiegnie do tej poduszki, tak jak do normalnego psa, czy tak naprawdę tak spojrzy, ej, to się nie rusza i po prostu pójdzie gdzie indziej. Więc pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję na tym kanale, tylko że tam na dole pod filmem, ponieważ bardzo dużo osób, które ogląda moje filmy, nie subskrybuje mojego kanału. Jest dużo wyświetleń, ale jest trochę mniej subskrypcji, więc pamiętajcie, żeby teraz zejść na dół, dać tego suba i oczywiście lecimy już do tego filmu. Oczywiście myślę, że nie muszę wam mówić o zostawieniu łapeczki w górę. Pamiętajcie pod tym filmem, ale przede wszystkim jest ta paczka. Jest to na pewno paczka z Chin, tylko teraz ciekawe, czy to jest akurat ten piesek, bo to naprawdę mogło być coś pójść nie tak i naprawdę mogłem zamówić coś innego, więc no nie wiem, patrzymy. Tak, widzicie, już widzę, że to jest ten pies. Tak w sumie dziwnie zapakowany i widzicie to? To dziwnie wygląda, WTF, on już się na mnie patrzy. Szczerze myślałem, że to będzie trochę inaczej wyglądało, ale to serio jest poduszka, patrzcie. No nie gadajcie, to wygląda jak pies. Oczywiście też miałem do wyboru jakieś inne psy, ale one tak nie do końca wyglądały, tak spoko, prawda? Poduszka naprawdę niesamowita, tylko niby wygląda na takiego prawdziwego psa, a później patrzycie i z dwóch stron wygląda tak samo. Nie wiem. Mi się mega to podoba i teraz będę się starał właśnie pokazać to mojemu pieskowi, bo tak przede wszystkim teraz idę po mojego psa i położę go chyba na moim łóżku, na mojej kanapie i zobaczę, jak to będzie wyglądało tak między poduszkami. Czy to w ogóle będzie dziwnie wyglądało, więc lećmy, lećmy. Jestem piesio, na którego tyle czasu czekałem, a tutaj gdzieś na końcu mojego łóżka ustawię tak w takiej normalnej pozycji dwie poduszki moje. I mniej więcej tutaj będzie ten piesio, o, w taki sposób. Dobra, i teraz patrzymy. Nie gadaj, no zobaczcie. To jest prawdziwy pies i on się jeszcze tak jakby świeci, jak taki normalny pies. Jestem aż w szoku, że to tak dobrze, tak kozacko to wygląda. Kładę sobie do pokoju. Dum. Tak, to jest pies, tak. Ja, gdybym pierwszy raz to zauważył, to myślałem, że to jest prawdziwy pies. I naprawdę można się na to nabrać, uwierzcie mi, jak się tak wchodzi do pokoju, to można się na to nabrać. Więc teraz lecimy po mojego psa i zobaczymy, jak na to po prostu zareaguje. No chodź do pokoiku, chodź, chodź. Szukaj pieska, gdzie jest piesek? Gdzie jest piesek? Dyzio, szukaj, tam jest piesek, patrz, tam jest piesek.
Dyzio! Co ty żeś zrobił? Tu jest piesek, patrz! Tu jest piesek, tu, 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 tu jest piesek. Patrzcie, tak jakby powąchał jego nos i tyle. Czekałem miesiąc czasu, aż przyjdzie mi ten pies. I tyle? I to jest ta cała twoja reakcja? Chcesz, żebym cię podrapał? No Dyzio, stój! Wytłumacz mi się, to jest cała twoja reakcja? Ale jeszcze jest szansa, że po prostu no mój brat się nabierze. No bo faktycznie jak się wchodzi, to wygląda to w miarę realistycznie, a ty co? Ty miałeś się nabrać, rozumiesz, o co chodzi? Dobra, słuchajcie, postanowiłem zrobić tak, że mój brat na 100% dosłownie się nabrał, że to jest prawdziwy pies ten tam. O, moja mama teraz poszła odebrać go ze szkoły. I jak będą razem wracali, to moja mama do mnie zadzwoni po prostu. Coś tam porozmawiamy o tym psie, że teoretycznie ja mam psa w moim pokoju, że muszę się opiekować jakimś tam psem przez tydzień, bo ktoś go u nas zostawił. Także po prostu w miarę to realne było, że faktycznie ten pies siedzi teraz tutaj. I później mój brat przyjdzie i przyjdzie się tak jakby przywitać z tym psem, bo on cały czas będzie myślał, że jest to prawdziwy jakiś tam mały piesek. Więc teraz tylko po prostu czekam na ten telefon od mamy i zobaczymy, czy uda się zrobić tego pranka całego na moim bracie. Więc teraz już tylko czekamy na ten telefon. Dobra, słuchajcie, teraz moja mama dzwoni, odbieram. Halo?
Halo? No cześć, synuś.
No cześć.
No i jak tam? Jak tam piesek się sprawuje?
No dobrze, tylko trochę się boi.
Boi się, aha, jest zwinięty pewnie w kulkę.
No. Tak, skulony, skulony.
Aha, aha.
Trochę się boi.
No dobrze. No dobrze, to my zaraz będziemy.
Okej.
No dobrze, no to papa.
Dobra, papa, cześć.
Cześć.
Więc teraz za chwilkę moja mama i mój brat tutaj będą i po prostu zobaczymy, jak zareaguje na to mój brat. Tak, i za taką akcję też zostawcie subskrypcję na tym kanale, bo to jest też mega ważne. Okej, mój brat już przyszedł razem z mamą i on naprawdę w to uwierzył i się naprawdę mega cieszy, że mamy pieska teraz w domu na jakiś czas, więc jestem ciekawy w ogóle, jak to wyjdzie, ale dobra, wołam go i robimy to. Szymon, chodź powoli, bo on tu leży na łóżku. Powoli, powoli, powoli chodź. Tam jest na łóżku. Widzisz jaki? Patrz, tam jest na łóżku, tam. On się boi, on jest skulony. Dawaj, podejdź do niego. <laughs> Coś zdziwiony jesteś? Piesek.
Polska.
No poduszka. <laughs> A na początku się zdziwiłeś tak trochę?
No.
No. No niestety to jest taki piesek. Może kiedyś będziemy mieli kolejnego pieska. Na razie mamy Dyzia i on szczeka strasznie. To jest Pimpek, zobacz, to jest Pimpuś. Jeszcze specjalnie mama do mnie dzwoniła, żeby cię nabrać, że tu jest piesek. Dobra, więc ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Piesek jest naprawdę fajny i udało się sprankować mojego brata.
Dajcie suba!
Tak, więc tak jak właśnie mój brat powiedział, tutaj możecie zostawić subskrypcję. Tutaj macie oczywiście dwa poprzednie filmy, więc pamiętajcie, żeby tutaj wszędzie klikać. Mega się udało zrobić tego pranka właśnie z pomocą takiego pieska. On jest naprawdę super, super fajny. Widzimy się oczywiście w kolejnych filmach. Klikajcie tutaj, żeby subskrybować. Do zobaczenia, pa. No i cześć!